Halo, halo, odbiór, witam wszystkich bardzo gorąco i bardzo serdecznie. Dzień dobry, dobry wieczór. Wszystkiego najlepszego, chłopaki. <laughs> Duże, duże, duże serducho dla was. Mam nadzieję, że miło spędziliście ten dzień. Że życzenia do wszystkich, których miały dotrzeć, dotarły. No i co, kurczę, powiem wam, że trochę musiałam dzisiaj poświęcić czasu na to, bo to totalnie trochę na spontanie ten stream dla was, taki inny niż w ogóle planowałam, bo tak jak sobie ustalałam plany na ten tydzień, to dzisiaj miał być Dragon Age, więc niestety na szybko musiałam instalować dzisiaj grę, pobierać. Wiecie, że mój internet do najszybszych nie należy, więc troszkę zeszło. Musiałam zakładać konto w ogóle na tym Uplayu <laughs> całym.
Bo okazuje się, że nie miałam, a oczywiście myśląc, że no jak gra jest na Steamie, no to wystarczy Steam, a nie jakieś Uplay i inne cuda. No to nie, oczywiście trzeba było to potem miniaturkę na szybko zrobić, potem w ogóle przemyśleć, <clears throat> co zrobię awaryjnie, jak mi ten Far Cry się nie spodoba, bo biorę pod uwagę taką okoliczność, skoro to jest mój pierwszy w życiu FPS, <laughs> nie? Znaczy nie, no dobra, miałam powiedzmy tam z Tomb Raiderem jako takie doświadczenie, ale wiecie, że Tomb Raider tam po pierwsze jest krótką grą, po drugie tam też dużo zagadek jest, skakania, no i tam bronią główną był łuk, nie? Ja nie wiem, jak ja sobie z celowaniem tu poradzę i z wymianą amunicji, nie znam się na tym, ale dobra. Jesteście chłopaki <laughs> tutaj w większości, to oświecicie mnie, jak to się należy posługiwać bronią. <laughs> Także liczę na wasze podpowiedzi i na waszą pomoc. Dobra, witam się już z wami. Witam serdecznie Karola, witam Diegolasa, witam Lukasa, witam Dersala, witam Feniksa, witam Dawcia, witam Tomka Glińskiego, witam Mr. Chinho, witam PKW, witam Swallow, witam Rifcia. O, Kopelat, Rifciu, ty przeżyłeś dzisiaj szkołę? <laughs> Czy tak w ramach Dnia Chłopaka wpadłeś do cioci na streama? Witam Lolę, witam bardzo serdecznie Kamiru, witam Hebenito, witam Spoterka, witam Maniaka, ale się odbitała <laughs> na tydzień chłopak. No cóż, no. Witam XRS-a Gaminga, witam Gelsa, witam wszystkich. Ale się Jenka wystroja pięknie Ukrainka na otwarcie szosy. No i dzisiaj dla was, chłopaki, no, żeby było wyjątkowo, a nie tak jak zwykle. A też mi się nie chciało za bardzo. <laughs> Jak mam być szczera. Przecież ty już umiesz strzelać nawet bardzo dobrze. Gdzie i kiedy niby umiem strzelać? A, to co tam było na polowaniu w Medievalu, to wiecie, to był przypadek. To tam nie wymaga jakichś szybkich reakcji, to, że tak powiem, to polowanie. Nie chodzę teraz do szkoły, mam w końcu czas spać, bo mam chyba zapalenie krtani. Niech mówią, o matko, to dużo zdrówka ci życzę. Wypoczywaj, wygrzewaj się. <laughs> A to szukasz chłopaka. A nie. Nie no, tylko nie, <laughs> nie szukam. Tylko słyszałam, że chłopcy są wzrokowcami i lubią podziwiać ładne rzeczy. Ładne rzeczy to kurwa nie było dobre <laughs> określenie. Ładne obrazki, ładne kobiety, tak? <laughs> No to się wystroiłam, nie? No. <laughs> Ale samo zaoranie z tymi rzeczami. <laughs> O nie. Dekolt nie za skromny. Oczywiście, że taki 100% skromny. <laughs> Kamiru, dziękuję ci bardzo. Dobra, przechodzimy do gierki.
Audio jest włączone, bo już sprawdziłam po wczorajszym failu. No i przechodzimy na gierę, no. Zobaczymy jak to tu pójdzie. Trochę się boję, ale że nie będzie źle. Ale to jeszcze nie jest poziom twitchowej atencji. No halo, przecież nie mam cyców na wierzchu. No kurde, jestem kobietą, też mam bluzki z dekoltem, no bez jaj, no. Muzyka nie za głośno? Miękka to dobrze z wiatrówek strzela, a tak. Najlepiej. No dobrze, że takie wirtualne strzelanie nie grozi mi jakimś wypadkiem. A tu w ogóle się wybiera jakiś poziom? Nie wybiera się, nie? Czekajcie. Dobra, nowa gra. Pusty slot, dobra. A nie, no są. Eksplorator, tropiciel. Poziom trudności polecany graczom <laughs> mającym doświadczenie. To nie ja! <laughs> O nie. No wyszedł jakiś nowy HD Reworked, nie grałem w żadną grę od końca wakacji. No, musisz się zapoznać, wejdź sobie, jak jesteś chory, teraz tam na Discorda. I odświeżona jest grafika bez obciążenia komputera. Dobra, gnocchi w smacznie ziołowym z grzybami. Smacznego. Dawaj tropiciel, oni ściemniają. <laughs> Ja się boję, pod to jest podpuszczanie. Wojownik, prawdziwe wyzwanie <laughs> ekspertów. Najniższy poziom trudności procent graczy nieobeznanych. A można w trakcie gry zmienić ten poziom trudności, czy nie bardzo? Bo ja się boję, że jestem teraz podpuszczana. <laughs> Dawaj mistrza! Sadyści! Ja się dla was poświęcam, staram, a wy co? Matko święta, no dobra. Do mistrz. Siemanko Hasare, co się dzieje? Dobra, daję tego tropiciela. To pewnie jest taki po prostu normalny poziom, nie? Zobaczymy. Jak coś, to kurna, przerzucimy się na Among Us. Dawaj mistrz. <laughs> Nie, nie dam się podpuścić. Ja mówię wam, nie grałam nigdy żadne FPS-y. Poważnie, więc kurde. Ja się boję tutaj, zaraz będę ginąć co chwilę. Na bank.
Nie wiem, czytać wam to? Nie namyślając się długo. Dobra, za szybkie błędy.
To my brother Riley for getting his pilot's license. Where the hell is that motherfucker? To my father's black card, to my black card.
O kurna, jaki klimat wakacyjny, słuchajcie. No w porównaniu do tego, co jest za oknem, to czuję się jak na Majorce.
<laughs> Yeah!
Dobry wieczór, jestem po wizycie u lekarza. Albo mięsień wszedł pod jelito, albo lekka przepukliną. Mam badanie krwi i moczu jeszcze. Och, to ulżyło mi, że nic poważnego.
Did he fucking pass out?
Witam serdecznie, dobry wieczór.
Yo, Jason, get in!
Ziółka poszły w ruch?
Get in!
Nie. Dzisiaj bez ziółek. No właśnie, bez ziółek
I learned from the past!
i z problemami z bezsennością znowu, ale nie będę wam psuć nastroju, w końcu to dzień dla was, macie się dobrze bawić.
Everybody thinks you're crazy, huh? Hmm? Jumping out of airplane, flying like bird.
Iberion, witam serdecznie. Byłam na Majorce? Nie, nigdy.
That is crazy.
Tylko widziałam właśnie w grach albo na filmach.
I like this phone.
Orki z Majorki.
This is a nice fucking phone.
Telefon po naprawie nadal ma ten sam wady.
What do we have here?
Niby kodeks cywilny mówi, że w tej sytuacji mógłbym prosić o zwrot pieniędzy, ale sklep ma jakiś regulamin, którego nie pokazują oczywiście.
Brent
Chyba pieniędzy nie odzyskam.
and Jason. From California, huh?
O matko, Hasarel.
Well, I hope your mama and your papa really, really love you.
Wiesz co, spróbuj się jeszcze podowiadywać, pogooglać, co możesz w tej sytuacji zrobić.
Because you two white boys, you look very expensive. And that's good because I like expensive things. I'm sorry, what did you say?
Ej, no domyślnie były wyłączone.
What did you say? Did you want me to slice you open like I did your friend?
Ja myślałam, że jest z polskim dźwiękiem gierka. Dobra, zaraz włączymy napisy.
Shut the fuck up! Okay? I'm the one with the fucking dick. Look at me. Look me in the fucking eye.
Awe, kopelat, Awe, dawno cię nie było.
Hey! You fuck! Look me in the eye!
Oczywiście najlepsze życzenia dla was, panowie.
You're my bitch. I rule this fucking kingdom.
Już nie za dużo macie tych świąt?
Shut the fuck up or you die.
Dzień chłopaka, dzień mężczyzny. I tak już nie wyrzucę. <laughs> Nie no dobra, widzę, są jakieś klaty, jest jakiś bandzior.
Jason, what is it? Why aren't you laughing now like you did up there?
Coś tam kojarzę.
What is it not fun anymore? Have I failed to entertain you? You see, the thing is, up there, you thought you had a chance.
<laughs> No ja na woli czytać czat, a nie tam napisy gier.
Way up in the fucking skies, you thought you had your finger on the pussy trigger.
Ale nie, no serio, myślałam, że jest ten, po prostu polskie tłumaczenie normalnie.
But hermano, down here, you hit the ground. <laughs> It's okay. I'm gonna chill, I'm gonna relax because you,
A czy Dzień Kobiet to nie jest dla was za dużo? A no.
and your tough guy brother, we're gonna have a lot of fun together while we wait for the money.
<laughs> Niektórzy nawet o Dniu Kobiet nie pamiętają. Dobry wieczór, Mawcio.
Stop scaring the hostages. I need you to take care of the rejects. I just hope that you two pieces of fox are more entertaining than your friends. Ta-ta. Bye-bye. Get you every fucking time, man.
Czyli ogólnie wypad na Majorkę się nie najlepiej skończył. <laughs> O nie. To chyba już mi się odechciewa wakacji na Majorce. W ogóle witam Iberion.
Fucker.
Ja tak wyglądałam jak ten z podbitym okiem po specjalu na trzecią rocznicę.
I don't think so.
<laughs> O nie.
How? Working on it.
Siemanko Fenix Gral. Ale zaraz włączymy te napisy.
Call guard. What?
Bo faktycznie trochę lipa. Tak ten.
Do it. Hey, over here!
The fuck? Hey, you guys shut the fuck up!
Ale kurde jak ten. Gierka mi się wczytywała i były te napisy początkowe, to były napisy. A teraz nie ma napisów, no to what the fuck.
Holy fuck, he's dead. That is what they teach you in the army.
Ale nie, czy mi się wydaje. Mnie nic nie tnie. A zaraz zobaczę OBS. Czy nie mam? Ale zobaczę. Ej, mam zero zgubionych klatek. Co wy gadacie? To może wina neta. Mnie wszystko pokazuje, że jest okej. Na tym, na OBS-ie.
Jay, you okay?
Idź za grantem, dobra, tam.
Yeah, I'm okay.
No to idziemy, tylko czekajcie. Ja sobie może jeszcze... Opcje. Rozgrywka. To jest... Poziom trudności tropiciel. Gdzie to są napisy? Nie wiem, dźwięk? Kurna, wróć. Gra tak średnio? U mnie żyletka obraz. Ale grę, bo ty jesteś git. Yena nigdy nie widziała strzelanki, to nie wie, czy tak ścina, czy ma być. Mi ci nie. Ej, no ale mówię wam, że patrzyłam teraz w OBS i nie ten. Dźwięk. Głośność główna muzyka. Obraz? Tryb wyświetlania. Napisy tu. Dobra, zastosuj. Zresetuj router. No nie wiem, mam wrażenie, że gra płynnie nie chodzi. WTF. Ale wiecie, ostatnio tak mi mówiliście, że wam ścinało przy DBD i musiałam wtedy robić reset OBS-a. Możliwe, że to jest OBS.
Ale serio, no kurde, mam zgubione klatki 0. Na zielono wszystko. Chyba jeszcze na YouTube'a sprawdzę, czy nie... No, doskonałe połączenie. Dalej wam tnie? Aha. Gierka to by nie przycina na streamie, jak jesteś na tym ekranie gry, to przycina, jak się przełączysz na okno bez sensu, to już jest płynnie. No to wiecie co, było podobnie DBD, chyba trzeba zrobić ten reset OBS-a. Zaraz zobaczymy. No to dobra, ja do was zaraz wracam w takim razie.